Łączymy się z naszym kolejnym gościem, panem doktorem Jerzym Targalskim. Dzień dobry, panie doktorze. Halo, halo, słyszymy się?
Dzień dobry, dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, mamy ostatnią prostą przed wyborami prezydenckimi. Teraz wczoraj okazało się, że konserwatyści umocnili przewagę w Sądzie Najwyższym, ponieważ została przyjęta nominacja pani Barrett. Jak pan ocenia, co się może jeszcze wydarzyć w ciągu tych ostatnich dni przed wyborami prezydenckimi? Okazuje się, że Donald Trump umacnia swoją przewagę. Czy może mu coś takiego zagrozić, że przegra te wybory?
Myślę, że nie. Od początku uważałem, że Donald Trump wybory wygra i ta strategia, którą przyjęła Partia Demokratyczna, to znaczy posługiwanie się antifą i radykałami do wszczynania awantur na ulicy, niszczenia mienia, atakowania ludzi i tak dalej, to musiało doprowadzić do reakcji odwrotnej niż oni oczekiwali, czyli do tego, że normalni ludzie, a więc większość, chciała spokoju i bezpieczeństwa na ulicach. Więc te ekscesy, które były pod hasłem walki o równouprawnienie murzynów wszczęte i organizowane oczywiście, dały rezultat odwrotny od oczekiwanego, dlatego że demokraci myśleli, że wykorzystają napięcia rasowe, które w Ameryce są stale, do tego, żeby doszło do masowych demonstracji niepokojów i że to spowoduje, że ludzie odwrócą się od Trumpa, a wynik jest wprost przeciwny. Więc ja jestem o wynik wyboru spokojny. No chyba, żeby doszło do fałszerstw na masową skalę, wykluczania setek tysięcy głosów, bo jest taka procedura na poziomie stanowym. To oczywiście zależy od tego, w którym stanie kto ma większość, dlatego że Stany Zjednoczone są państwem zdecentralizowanym i władze stanowe mają bardzo dużo do powiedzenia.
To, co pan powiedział, jest bardzo ważne o tych protestach, dlatego że podobny scenariusz jest w tej chwili realizowany w Polsce. Mi to bardzo przypomina to, co się działo w Stanach Zjednoczonych. I chciałam jeszcze wrócić właśnie do Stanów Zjednoczonych, do ruchu BLM, dlatego że to było przedstawiane przez media jako hekatomba, jako coś, co ogarnia całe Stany Zjednoczone. Coś, co zupełnie doprowadzi do całkowitej anarchii. Co się dzieje teraz z tym ruchem, panie doktorze?
No ten ruch powoli zabiera, bo można przez jakiś czas niszczyć sklepy i podpalać ulice, ale to musi spowodować właśnie opór przeciętnych Amerykanów, więc myślę, że to paliwo rasowe, które zostało użyte, w tej chwili się wyczerpuje. Chociaż mieliśmy już takie ekscesy psychiatryczne, jak tam całowanie butów murzynów przez białe kobiety, <clears throat> więc udało się w pewnym momencie te napięcia i przeciwieństwa podnieść do apogeum i teraz to wszystko opada, bo nie można wprowadzić dezorganizacji stałej. Tak to bym nazwał.
Panie doktorze, dzisiaj słyszeliśmy w Polskim Radiu 24 relacje z kolejnych protestów na Białorusi. Kiedy usłyszałam w serwisie, że te protesty trwają od początku sierpnia, to uświadomiłam sobie, że to jest chyba pierwszy w historii taki długofalowy protest, który nie wygasa. Łukaszenka chyba liczył na to, że jednak to zostanie stłumione, że to wygaśnie, że ludzie się zniechęcą, a tutaj jednak nie. Myśli pan, że rzeczywiście te protesty będą trwały i co z nich wyniknie?
Myślę, że te protesty będą tak długo trwały, aż zostanie obalony Łukaszenka. To znaczy on przyjął dwie strategie. Pierwsza strategia, którą mu podpowiedzieli Rosjanie, to były ostre represje, które miały zdusić wszystko w zarodku, tak samo jak na Majdanie na Ukrainie. I tak samo na Majdanie na Ukrainie się nie udały, tylko wywołały jeszcze większy bunt. <clears throat> I teraz druga strategia polegała na tym, że demonstranci się zmęczą, wrócą do domu, w międzyczasie wyłapie się organizatorów i wszystko będzie po staremu. To się nie udało. Mamy demonstracje, w których uczestniczy w Mińsku ponad 100 tysięcy ludzi, więc to jest niespotykane. To nie są czasy, kiedy opozycja organizowała demonstracje 2000, tylko to są naprawdę potężne siły. Do tego demonstracje na prowincji. To trzeba brać pod uwagę, że ludzie się buntują na całej Białorusi, a nie tylko w stolicy. I teraz myślę, że musi dojść do przesilenia. Myślę, że Łukaszenka wzięty w dwa ognie, z jednej strony nacisk Rosji, żeby ustąpił, powołał rząd prorosyjski, a z drugiej strony nacisk Białorusinów, żeby też ustąpił i żeby powtórzyć wybory prezydenckie. No myślę, że albo Rosjanie zrobią z nim porządek, bo Putin nie lubi takich, którzy się nie słuchają. Na razie go szantażował brakiem pomocy finansowej. Albo po prostu wyda rozkaz otwarcia ognia do demonstrantów i to będzie punkt zwrotny. No przykro, że będą ofiary, ale wydaje mi się, że bez rozlewu krwi się nie obejdzie i oczywiście Łukaszenka, który słabnie coraz bardziej, wbrew temu, co wielbiciele Łukaszenki w Polsce twierdzą, zostanie obalony. Tutaj sprawa kluczowa to jest kwestia sił porządkowych. Na tych funkcjonariuszy są wywierane naciski, ich dane są publikowane w internecie. No, dzięki technologii możemy rozpoznawać przecież po ich twarzy, po oczach, kto jest tam się kryje pod tymi kaskami. I co ważniejsze, no, opozycja zebrała głównie z sektora prywatnego, IT, 6 milionów dolarów na pomoc dla i ofiar, ale również dla funkcjonariuszy, którzy zrywają z Łukaszenką. Więc jeszcze to będzie trochę trwało, ale tutaj walka się toczy i myślę, że z góry jest już jej wynik przesądzony. Jest tylko kwestia ilości ofiar i kiedy Łukaszenka padnie. Jeśli Rosjanie się nie pospieszą z zabraniem go w jakikolwiek sposób, no to siły prozachodnie na Białorusi się wzmocnią, wzmocni się tożsamość narodowa Białorusinów i trzeba pamiętać, że to nie jest koniec. To obalenie Łukaszenki jest dopiero początkiem długiego procesu, bo następny etap to będzie podział na siły prorosyjskie i probiałoruskie, prozachodnie, bo w tej chwili wszyscy są razem, tak? Wszyscy są przeciwko Łukaszence.
Jak to będzie wyglądało, to zobaczymy. O tym, co pan powiedział, o tym właśnie podział, to w przeszłości obserwowaliśmy, jak upadał Związek Sowiecki, Radziecki, jakie siły w byłych państwach bloku postsowieckiego przejmowały władzę. Ja chciałam jeszcze dopytać i zapytać o to, co się działo w minionym tygodniu, mianowicie w Mińsku w czwartek był dyrektor Służby Wywiadu Zagranicznego Rosji Siergiej Naryszkin. Po co przyleciał na Białoruś?
No po to, żeby sprawdzić sytuację na miejscu. Ja myślę, że chodzi o wywarcie odpowiedniego nacisku na Łukaszenkę, ale też z drugiej strony o tak zwane politechnologie, czyli o przygotowanie całej strategii powołania nowego rządu, bo Rosji chodzi o to, żeby na Białorusi był rząd prorosyjski, który jako rząd reformatorski będzie utrzymywany przez Zachód, a jednocześnie będzie kontrolowany przez Moskwę. I to jest optymalne wyjście dla Rosji, a nie utrzymywanie Łukaszenki, który jest dla wszystkich już balastem. Natomiast w Rosji chodzi o to, żeby tego Łukaszenkę zabrać, a nie żeby został obalony w wyniku starć, żeby te demonstracje trwały dalej, bo trwanie demonstracji jest zabójcze, jeżeli chodzi o ich wpływ na samo społeczeństwo rosyjskie, więc im dłużej trwają demonstracje, tym dla Rosji gorzej. No i to jest oczywiście argument za tym, żeby tego Łukaszenkę czym szybciej chcieli usunąć, a następnie zabrać i powołać rząd, na przykład Babaryki, który byłby, no gwarantowałby wpływy Moskwy, ale jednocześnie mógłby pokazać ludzką twarz. Tym bardziej, że Babaryka siedzi w więzieniu, więc jakby od strony propagandowej byłoby to doskonałe posunięcie.
Panie doktorze, musimy kończyć naszą rozmowę. Bardzo dziękuję za opinię. Państwa i moim gościem był pan doktor Jerzy Targalski. Zapraszam w przyszły wtorek oczywiście na kolejną rozmowę z panem doktorem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.